Oczywiście nie każdy rozumie, czym jest aglomeracja rzeszowska, ale tutaj naprawdę nie trzeba szukać definicji bardzo wyszukanych. Aglomeracja to my wszyscy, to mieszkańcy Rzeszowa, to mieszkańcy 14 gmin powiatu rzeszowskiego. Powiat łańcucki dołącza do tej grupy, czyli mówimy o ponad 400 tysiącach mieszkańców, którzy codziennie na tym obszarze, czy z poszczególnych miejscowości do Rzeszowa, ale również mieszkańcy Rzeszowa chociażby jadą do pracy na terenie strefy przy lotnisku. To jest ta grupa mieszkańców, która tych granic administracyjnych nie widzi, ale która na co dzień korzysta z usług kulturalnych, sportowych, edukacyjnych, jeździ do pracy, korzysta z lotniska i z tych wszystkich instytucji, które są tutaj w Rzeszowie i wokół Rzeszowa zlokalizowane. I właśnie chodzi o to, że trochę przełamując te granice, chcemy jako samorządowcy, jako tutaj pan prezydent miasta Rzeszowa, ja jako starosta, wójtowie, burmistrzowie, razem pracować, razem myśleć o tych projektach, bo można konkretnie zaplanować ścieżkę rowerową na terenie miasta, ale dobrze by było, żeby jej kontynuacja była na terenie kolejnej gminy. I odwrotnie, tak, jeżeli my planujemy jakieś rozwiązania, jakąś ofertę, to dobrze by było, żebyśmy wspólnie te zadania zaplanowali. Transport i dzisiaj o energetyce mówimy o tym, żeby właśnie poprawiać, obniżać te koszty nasze, bo zaoszczędzone pieniądze spowodują, że tych pieniędzy w budżetach naszych będzie więcej na inne kolejne zadania, na które czekają mieszkańcy.
Też pojawili się partnerzy międzynarodowi, bo jednak samo to wydarzenie dzisiejsze firmuje m.in. ambasada Danii. I chciałem zapytać, jaka jest rola tutaj współpracy międzynarodowej na poziomie powiatu?
Jest to niezwykle ważne. Ja miałem taką możliwość odwiedzenia kilku duńskich miast kilka miesięcy temu i tam naprawdę bardzo można z wielu dobrych doświadczeń skorzystać. Nastąpiła w pewnym momencie w Danii taka zmiana myślenia, filozofii funkcjonowania miast, poszczególnych miejscowości w takim kierunku, żeby obniżać koszty. Dla przykładu, nie spotkałem w Danii w hotelu czy w jakichś budynkach użyteczności butelek, bo oni mówią, po co nam butelki, można wziąć szklankę, nalać wodę i już nie produkujemy tego odpadu, tej plastikowej butelki, która po wypiciu zostaje. Tych spalarni oni mają coraz mniej, mówią, że likwidują te spalarnie, bo tych odpadów jest mniej, ale to dlatego, że społeczeństwo zaczęło inaczej funkcjonować. To jest tylko jeden przykład. Energetyka, wykorzystanie ponowne zasobów, wykorzystanie ciepła odpadowego. Tam są sklepy, gdzie urządzenia do odzysku ciepła odpadowego, rozgrzane chłodziarki zasysają to ciepło i z powrotem wykorzystują w tych supermarketach. To są tylko przykłady, ale warto podpatrzeć te dobre praktyki. Nie tylko z Danii, z Europy, z całego świata. Dzisiaj mówimy o Danii, bo rzeczywiście Dania ma bardzo dużo do zaoferowania. Chcemy posłuchać tego, co się dzieje tam i spróbować zastanowić się, czy nie warto pewnych rozwiązań zastosować u nas, żeby było taniej, żeby było bardziej ekologicznie, żeby było bardziej innowacyjnie.